MojaOlesnica.pl.
Dopiero po 1945 roku sprawa tego grobu była zapomniana. Napisałem o tym na stronie. No i obecna władza gminna zajęła się tym. Ściągnięto tutaj ludzi, którzy społecznie, że tak powiem, wszystko to zrobili dookoła, te ogrodzenia, zadbali o grób. Młodzież szkolna tutaj cały czas dba o grób, strażacy także przyjeżdżają, wykonują jakieś prace. No uważam, że to jest bardzo cenna, bardzo cenna sprawa dla promocji Oleśnicy, bowiem ten grób już jest znany na wszystkich forach internetowych poświęconych Napoleonowi. Także już Rosjanie wspominają o tym grobie i bardzo ciepło mówią o Polakach dzięki temu. Dzięki temu gmina Oleśnica jest sławna, bo to jest jedyny ślad na ziemi oleśnickiej związany z Napoleonem.
Mamy podpisane z wojewodą dolnośląskim porozumienie w sprawie utrzymania w należytym porządku, w czystości, w ładzie tego miejsca pochówku carskiego żołnierza. Od 5 lat ta mogiła mniej więcej wygląda tak, jak tutaj możemy zaobserwować. Dostajemy w związku z podpisanym porozumieniem nieznaczne środki w wysokości 700 zł rocznie. Z tych środków utrzymujemy tą mogiłę. Jednocześnie staraniem pracownika urzędu, pana Jurka Trzcińskiego, od 5 lat organizujemy tu taką krótką modlitwę ekumeniczną.
MojaOlesnica.pl.